Śmieszna sprawa. Przyjechaliśmy do lumpeksu, do którego przyjechać nie planowaliśmy. Tak się złożyło. Tak nas wszechświat pokierował, że jesteśmy tu, a nie tam. <laughs> Co to dla nas oznacza? Na pewno oznacza odkrycie nowego lumpeksu. Jakiego? Co nas tam czeka? Czy nas tam w ogóle miło przyjmą?
Mm, zobaczymy.
<laughs> No zobaczymy. Czekajcie, to tu nie, nie. Gdzie tu jest wejście?
Ja też myślałam, że tutaj.
A, tam, ojeju, na górze.
Pisze faktycznie wejście obok.
No to idziemy. Co my tu w ogóle dzisiaj mamy? Czwartek, nowy towar.
Hmm. Jakieś perełki może.
I jakieś perełki może, może.
<laughs> Zobaczymy.
Najtaniej jest we wtorki jedna sztuka dwa pięćdziesiąt.
dwa pięćdziesiąt, o.
A w poniedziałki dzień wcześniej wszystko pięćdziesiąt procent.
pięćdziesiąt procent taniej.
Exactly.
Wiesz, że ten sklep jest o rok starszy od ciebie?
Starszy, starszy ode mnie się.
dziewięćdziesiąty trzeci rok.
O kurde.
No nieźle. Dopiero co wyszłyśmy, a Kinga już znalazła spodnie. I to jakie?
Patrzcie, jakie świetne.
Zarąbiste. Takie zarąbiste, że sama bym mogła takie wziąć.
Ale takie chyba teraz nie znam się za bardzo, ale chyba nie są modne czasem takie?
Tak, właśnie w modzie, dokładnie.
No są, są.
Ja też mam dzwony. Ty widziałeś, że ja mam dzwony, no
Dobrze mówisz, tak?
Ale to nawet to nie są takie dzwony, tylko to są takie poszerzane.
nie?
To nie są takie...
Takie a la
A, bo dzwony są...
No.
straight legi chyba coś w tym stylu,
Bo
Tak, tak.
nie? Co kupiłeś?
dzwony mają tak, że chyba są zwykłe, zwykłe i nagle na końcu
I tak, i
Tak, tak, tak,
są takie.
masz tak.
tak, tak, no.
I dwadzieścia złotych kosztują, to jest H and M rozmiar trzydzieści cztery i okazało się w ogóle, że jest dzień po dostawie. No i generalnie wszystkie rzeczy są wycenione, także dwie dychy?
Hmm.
Mega!
Super.
A to nie jest tak, że to jest jakiś rabat od ceny?
Mega! Nie, dzisiaj jeszcze nie, będzie potem, nie?
Aha, okej.
Potem tam są jakieś zniżki dwadzieścia, pięćdziesiąt procent czy coś takiego, ale...
Myślałem, że może rabat będzie od tej ceny.
No też tak właśnie w sumie pomyślałam.
Ej, patrz, spodnie Lidla.
<laughs>
A wczoraj rozmawialiśmy...
Czego? A, Lidla.
Lidl.
A wczoraj rozmawialiśmy
Ale nie wiedziałem, że tak
A.
z...
naprawdę Lidl, Lidl
Ja też nie
No...
sobie swoje.
wiedziałam w sumie, że no...
Wiem, że sprzedają czasami ubrania, ale nie wiedziałem, że...
Ale ja nie wiedziałam, że jest Lidl, Lidl, nie?
Wiedziałam, że koszulki, ale nie wiedziałam, że spodnie.
A może wiecie, może to jest organic cotton? A może to jest...
Mm.
Nie, bo pomyślałam, że może...
A wczoraj rozmawialiśmy z panią w sklepie, nie?
Pra...
Która powiedziała, że w Lidlu kupuje i, i są dobre jakościowo.
Tak. Pozdrawiamy. Takie basiki typu t-shirty, coś tam może mają dobre składy.
Tak.
I lecimy sobie dalej ze spodniami, skoro już tu jesteśmy. Hmm, fajne S K Reserved, jaki kolor.
Mm, a co to za materiał taki?
Taka satynka, ale zaraz zobaczymy, co to jest za skład, ale chcę przymierzyć totalnie, no.
Mhm. Tak? Podobają ci się?
Bardzo. dwadzieścia pięć złotych kosztują i zobaczymy, czy tutaj mamy coś. Wydaje mi się, że to będzie poliester, ale...
Też tak mi się wydaje, że chyba raczej poliester. Bo to palcem czuć właśnie.
Tak, sto procent poliester. Nie, siedemdziesiąt osiem modal i dwadzieścia dwa poliester.
siedemdziesiąt osiem.
A co to jest sto procent poliester?
Mhm.
To tutaj.
Może podszewkę mają jakąś w środku?
Pierwsza podszewka.
Hmm.
siedemdziesiąt osiem modal, dwadzieścia dwa. Czyli w środku jest modal głównie, a na zewnątrz jest poliester.
Jest poliester.
To lepiej nawet.
Mhm, no tak.
Fajnie. Dobra, to ja sobie może wezmę osobną torbę, będzie nam łatwiej w ten sposób.
Dobra.
Ja tu na przykład znalazłam takie eleganckie bardziej, czarne. I to jest S K.
Fajne. I materiał jak y, dresowe, co masz na sobie, a inny krój i też mają od razu taki efekt, że jest bardziej elegancko.
Ma... Mhm, tak, no, czyli pewnie będzie bawełna. Tak, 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 no.
Świetne są, bardzo mi się podobają.
Też rozszerzane, nie? To jest S K.
Zara S K, no dziesięć złotych, wow.
No.
Chciałam zobaczyć, wiesz co, tylko skład.
Strzelam bawełną. Pytanie, czy to...
sto procent bawełna, super, ale kurde są
A, dobry strzał. Fajne, nie? Nawet nie wiem, czy bardziej nie będą na ciebie, bo nie wiem, czy na mnie nie będą za krótkie.
świetne.
Więc w razie co, wiesz?
To zobaczymy.
<laughs> No.
Nie, ale myślę, że one są w sumie dość długie.
Mówisz?
No, chociaż tak, tak, bo ty masz dłuższe nogi, wiem, ale...
Bo ja wolę właśnie dłuższe, nawet jak mi... Tak, no. Nawet te dresy, mam eskę właśnie, specjalnie wziąłam sobie eskę, ale powiem ci, że mogły jeszcze być nawet trochę dłuższe.
Nie, mi się wydaje teraz jest da...
Mówisz, że nie?
Nie, te spodnie są super, już tutaj proszę nie kombinować. <laughs> Jest super. <laughs> Nie mam uwag. Spodnie Adidas y, dresowe w takim bardzo twoim kolorze, bym powiedziała. I w prostą nogawką, że niby sportowe, a jednak fajne, no.
Ładne, no. Bordowe. Trochę eleganckie, nie?
Czekaj, tutaj jest coś... Nie, to jest szycie, dobrze. I one kosztują dwadzieścia sześć złotych i naprawdę są super. Chciałabyś przymierzyć? E, czy czekaj, coś tutaj?
W kroku. Jakoś tak, nie wiem, czy one są gdzieś tak dziwnie zszyte.
Nie, coś tutaj... Ktoś go chyba... A, ktoś sobie sam szył. Nie, nie.
Mhm.
Dobra, cofam to, cofam to.
To jednak nie. <laughs>
Nie dam ci tego <laughs> przymierzenia. Nie tym razem. Sztok... Nie, Sztok L M. To mi się skojarzyło z Sztokholmem, nie wiem czemu, ale Julia od razu już widzę, widzę, co chcę widzieć. Ale tak z ciekawości od razu. siedemdziesiąt siedem poliester, szesnaście wiskoza, siedem elastan. Nie, patrzcie, sto C K H? Nie, jakby nie było o limy. Nie?
Mhm.
Nie, no typowo. Ej, to jest y, Gothenburg, to jest...
Göteborg.
Nie, Gothenburg. Gdzie jest Gothenburg?
W Szwecji.
W Szwecji, nie?
Tak?
No.
Czyli jednak.
Chyba nie? Szwecja.
Miasto Szwecja.
Hmm.
<laughs> No tak. Dobra, biorę.
Tylko dlatego, że ze
No i cóż, że ze Szwecji. <laughs> Bardzo mi się podobają. Są bardzo eleganckie. trzydzieści złotych kosztują. Są przepiękne. Mają przepiękny krój. Kocham takie kroje, totalnie.
Mm, świetne.
I też mi się kojarzą ze Szwedkami, właśnie bardzo. Cudowne są. O, jakie nawet tutaj mają taki, taki emblemacik.
Logo, nie?
No. Super, jakość, wow, petarda. Ale kurtkę to ja muszę zdjąć, bo się naprawdę...
Niewygodnie ci. Gdzieś za ciepło pewnie też.
Tak jest turbo gruba. Turbo, moje ulubione słowo ostatnio w ogóle tak zauważyłam. Tak sobie mówiłam, mówiłam i tak zaczęłam się słuchać. I mówię, kurde, co chwilę jest turbo dobre, turbo ładne, <laughs> teraz jest turbo gruba kurtka.
Ale do twojej stylówki przyznajcie, że Damaris ma dzisiaj świetną stylówkę, ślicznie jej pasuje.
Dziękuję bardzo. Buty, które niedawno kupiłam w T K Maxie, wyjątkowo nie z lumpeksu i zapłaciłam za nie tam, tam, trzydzieści, chyba trzy albo dwa złote.
Świetna cena.
To jest akurat Stradivarius.
Sama bym takie chciała.
I bardzo podobne kupiłam jeszcze drugie, które są prawie identyczne, ale brązowe i są takie dotąd długie, takie kozaki. No i są takie wygodne. Może już widziałyście w jakimś odcinku, nie wiem, mi się to już wszystko miesza. <laughs> Albo na Instagramie, bo jak jesteście na Instagramie, to prędzej widzicie różne rzeczy.
Co tam?
Wiesz co, podeszłam sobie, bo ja zawsze lubię sobie na takie pierdółki popatrzeć. Praktycznie nigdy nic nie kupuję, rzadko mi się zdarza. Bo ja w ogóle jestem też minimalistką i mało takich rzeczy ogólnie mam w domu, jak ja potrafię kupić jakiś, nie wiem, element taki ozdobny domu i mieć go przez lata grube. Na przykład mam takie świeczniki dwa, które kupiłam w Pepco za grosze z dziesięć lat temu i one cały czas stoją na parapecie i tak w sumie są ładne, nadal, dalej bym je kupiła, dalej są w moim klimacie, więc po co kupować nowe?
Znalazłam jeszcze takie spódniczko spodenki.
Mega fajne.
Były nowe, widać. Tylko jedynym mankamentem widzę tutaj jest zepsuty zameczek z boku.
No. A, no.
Pytanie, czy warto to naprawiać?
No, zamka to bym raczej nie naprawiała, ale to wiesz, no jak masz krawcową, no to ona ci to zmieni, nie?
No tak, nie?
To już kwestia twoja, no.
Pytanie też, jak będą leżeć po prostu, nie? Chociaż ciężko będzie to sprawdzić, <laughs> ale możemy spróbować.
No tak, możesz sobie spróbować, jasne. Ja sobie tutaj jeszcze przejrzę szybko. O, te mi się podobają. A L K, Reserved. Ale pokażę wam, co mi się spodobało. Takie spodnie białe. No nie na mnie, ale mm, super, bardzo super. Nie tym razem. Znalazłam spodnie, które są świetne i to jest Gina Tricot. Uwielbiam. Niestety X S, X X S K, dwanaście złotych kosztują. No i ja raczej się w udach nie, w nich nie wcisnę.
Chociaż w sumie to jest taki materiał, że się rozciąga, nie? Więc
No wiem, ale one będą mocno chyba naciągnięte.
opięte.
Ja nawet je z ciekawości po prostu wezmę. Nawet ty możesz sobie przymierzyć, bo mówiłaś, że takie szu-, takich szukasz.
Mhm. Tak, no.
One będą dość krótkie, w sensie, bo to jest taka długość, ale to jest y, krój taki, że taka długość może być.
Oj, tak, no. Na mnie też.
Bo to tak, bo to ma być przed kostkę, to powinno być krótkie, bo to nie jest długi, długi, długi spodzień.
Mówisz?
<laughs> To nie ten krój. <laughs> Więc no.
Ja dawno takich na sobie nie miałam, chyba jak byłam dzieckiem i to jeszcze takie jeansowe dzwony typowo.
A tak, no w sumie, no. Ale nie, no to są takie właśnie, one powinny być mniej więcej tak dotąd.
Mhm.
Normalnie, jak są, że tak powiem, dobre. No te się wydają mo-, mo-, mocno malutkie. Mi się wydaje, że tak przynajmniej rozmiar za małe, ale zobaczymy. Panterka też taka materiałowa, ale chyba niekoniecznie te akurat.
Znalazłam takie spodnie ala skórzane, też bardzo fajne, modne. Ty takie chyba masz, nie? Coś w tym stylu.
Mhm, bardzo fajne.
I ja szukam takich czarnych, bo mam te, co miałam wczoraj, ale też właśnie myślałam o czarnych, tylko kurczę, nie wiem jaki rozmiar.
To ma takie bordowe. Wyglądają na malutkie, no. Ale mają długie nogawki, więc fajnie dla ciebie.
Mhm, tak, no.
Wila marka.
Dobra, nie, M K niby.
Ja wiesz co? Przepraszam, że zasłoniłam, ale wydaje mi się, że mogą, możesz przymierzyć.
Ale tak, mogę przymierzyć, no zobacz.
Tak, bo one wydają się, no, naprawdę wąziutkie. No chyba że w talii będą, tu.
Mhm, odstawać mogą, nie?
Jedynie o tym pomyślałam, bo nogi są wąziutkie, ale no przymierz, przymierz, bo myślę, że warto. Ile one kosztują?
Mm, czternaście.
Super. Teraz przeszłam sobie na kurteczki jeszcze tak szybko. No, akurat niekoniecznie w moim stylu, a tu?
O, tu widzę coś dla ciebie.
O, uuu, czekaj, już sobie tak szybko przejrzę dalej i chyba muszę się cofnąć, bo zapomniałam, wiesz czego? Sam wiesz czego, tego co zawsze. Znalazłam jedną piękną, ale nie na mnie, ale pokażę wam. O, ma tutaj ramionczko niestety y, zerwane, ale to akurat nie problem, żeby sobie przyszyć. To jest taka piękna maxi sukienka z Zary.
No, fajna.
Zary nie, przepraszam, Reserved. Ale to akurat jest eleczka. U, tutaj też coś ciekawego. trzydzieści dwa. Mojito, dziesięć złotych. Czemu nie myślałam? Ej, kochani. O, tutaj jakaś nityka tylko wisi. Sprawdzę tylko, czy wszystko działa, bo... Pytanie, czy uszkodzone, czy to po prostu tak ciężko chodzi, bo często te zamki tak właśnie przez to, że...
Zatnę się na końcu, nie?
Nie, wiecie co, wiesz co, przez to, że tutaj jest to szycie i jest takie...
Ale czasami tak jest, że on wpadnie ci do końca i się tam zatnie.
No właśnie.
Zawsze to mam przy pościeli.
Nie, ale on się nie zaciął, on jakby tutaj idzie.
No wiem, ale też jakby abstrahuję od tego, że ostatnio jak pościel zakładałem, to też tak wpadł głęboko, że nie mogłem go chwycić tam.
Tak, tak. No i nie, nie będę tego robić na siłę. Tutaj ktoś musiał mocno już kombinować, bo widzisz, tutaj się delikatnie jakby... Mi się wydaje, że on działa, ale on się jakby tutaj rozregulował. No nic, szkoda w sumie trochę, bo podoba mi się bardzo. Zobaczcie, jakbym wyglądała w tej sukience.
No.
Pięknie. Taka suknia zadychacza, pań, pani drogi.
A propos tego, co tutaj pani mówiła, jak wyszliśmy, bo weszliśmy i zapytaliśmy się o tam nagrywanie i tak dalej i pani powiedziała, że to jest mały sklep i że powinniśmy pójść do dużego i uważam, że to jest bardzo fajny sklep, bo to jest taki, taki szybki, nie?
Fajny. Idealny.
Taki, taki na raz, nie?
No, idealny.
Się kojarzy z, ze śledzikiem na raz, że tak po prostu wskoczyć sobie i wyjść. A my dzisiaj mamy mało czasu, bo mamy godzinę tak naprawdę na nagrywki, bo odwozimy Kingę na, na dworzec, na pociąg. No i to jest taki sam raz. Bo na przykład ostatnio byliśmy w takim dużym, to tam po prostu byliśmy chyba dwie godziny i jeszcze mogli, i nawet jednej trzeciej chyba nie, przeszli, nie przeszłyście.
No. Wiadomo, tak, wiadomo, że to też zależy właśnie od potrzeby, ale...
A tu jest tak fajnie, że już jesteśmy w połowie, albo nawet dalej i nie minęło pół godziny i zaraz jeszcze...
I nie masz takiego poczucia, że towar omijasz, bo jak właśnie są takie...
Tak. Najgorsze jest to, żeby wychodzisz z lumpeksu i nie zobaczyłaś wszystkiego.
I nie masz takiego, właśnie, byłaś tam, a wiesz, że nie przejrzałaś wszystkiego i nie wiesz, czy coś cię ominęło, czy ci...
No, to jest największy, największy ból dla prawdziwej lumpeksiary.
<laughs> Tak.
<laughs>
Totalnie.
Wyjść i nie zobaczyć wszystkiego.
No. No, a nie zawsze się da, no tak, no zresztą pewnie sami wiecie.
I takie masz poczucie straty, nie?
Ale ładna.
Takie FOMO.
Takie no, tak.
No faktycznie.
<laughs> To prawda.
No.
Patrzę, co to jest za sukienka, ale sto procent poliester, ale nie ma rozmiaru. Nie widzę. A, to jest Nike. No ale nie na mnie, to chyba widać, chociaż... Nie, tak, no z rozmiar. Dosłownie myślę, że rozmiar. Cudna. Naprawdę, szczerze, ona jest cudna.
Ale śliczne.
Śliczna, nie?
No.
Ale no, jeszcze raz przełożę, bo mam, <laughs> mam nadzieję dalej.
Nie wiem, a może?
No wiesz, znam sposób, żeby się przekonać.
No właśnie, <laughs> ja też znam.
Jest tam w rogu sklepu.
<laughs>
<laughs>
No tak. <laughs> Dobra, to...
Wrzucasz do niebieskiej torby, idziesz do kąta, przymierzasz i wiesz.
Tak. <laughs> Idziesz do kąta. Zapraszam do kąta.
Tak.
Pani do kąta. <laughs> Tak zrobimy, pójdziemy do tego kąta. Z przyjemnością nawet pójdziemy do tego kąta.
To może tak tu paluszki idą.
Masz ochotę przejrzeć, ty?
Wiesz co, moja ochota skończy się na tym, że ja zrobię tak i dosłownie przy piątej rzeczy poczuję głód.
Co?
<laughs> Nie wiem, tak jakoś mam w sklepach, że...
<laughs> Przy piątej rzeczy przy... poczuj.
Ale dobra, przejrzę sobie tak bez dotykania.
Może powinniśmy zacząć do lumpeksów z przekąskami chodzić.
O, o, ja dzisiaj z kawą przyszedłem.
No tak, w sumie tak. Ale kawa to nie...
Bo wiesz co znaczy, zaraz siku będzie mi się chciało.
<laughs>
Damaris, widziałaś to?
Widziałam i chciałam wziąć, tylko tam jest tak zamek na tym zgrubieniu, że nie mogę go, wiesz, zapiąć.
Aha.
Cudo, nie?
No właśnie. Ja pomyślałam o tobie. Widzisz? Kolejny znak.
Patrz to, zapięłam. Ale czekajcie, wiecie dlaczego? Bo ja tą przed chwilą robiłam sama.
No. I może przez to, nie? Jak sama, to trochę ciężej, bo z tymi zameczkami jest taki problem czasami.
Przez...
Śliczna.
Ale co chcesz ty, czy ja?
Nie no, ty o tobie pomyślałam, gdzie ja, w różu.
Tak? <laughs> A no tak, przepraszam, zapomniałam, zapomniałam. Dobra, patrz to, czarodziejka przyszła, zaczarowała i mam suknię w torbie.
Dobra, to ja wracam do przeglądania.
<laughs> Dobra, to do zobaczenia.
Spotkamy się gdzieś tutaj. O, już mam dla ciebie coś. M K.
To zależy, wiesz. Nie, to nie.
Nie, to, to było ładne.
A.
Zobacz, jakby to było w twoim rozmiarze, bym ci kupiło.
No.
Tak to ci nie kupię.
Mi się wydaje, że to bardziej by do Kingi pasowało, szczerze mówiąc. Ale za duże też na nie będzie akurat.
No to...
Tu jakaś taka boho sukienka. trzydzieści sześć. Czekajcie, muszę ją obrócić. To jest taka narzutka bardziej na...
O, Asos. Asos, Damaris. Asos.
<laughs> Firmowe, marko, nie markowe.
Markowe. I trzydzieści sześć.
I w dobrym miejscu ma marszczenie. Jak to ostatnio powiedziałam, powiedziałam na brzuszek, no.
To ma w dobrym miejscu marszczyny? Patrzcie, znalazłem. <laughs>
Mega fajne.
Tak?
No.
Nie, no żartujesz. Ja już nie wiem, czy Damaris sobie ze mnie robi, że...
Serio.
Bo czasami tak ma, że...
Kocham cię najmocniej na świecie.
Tak, no, no, tak, tak, kochanie. Tak, tak, mężu, no. Bardzo ładne i tak mówi.
Fantastyczne.
Ale serio mówisz?
No.
Zaraz piórka obrosnę. Kinga widziałaś? To ja znalazłem.
<laughs>
<laughs>
I jeszcze dziewięćdziesiąt pięć procent wiskoza i pięć elastan, kochanie, perfekcyjny skład.
Proszę, w jakiej ty cenie, bo to znalazłem i... A, jest tutaj, tak? A, no to ja znalazłem.
dwadzieścia osiem. Super. <laughs> To ty znalazłeś? A kto to znalazł?
E, ja, ja. No, tutaj.
<laughs> A przypomnij mi, kto znalazł tę sukienkę?
A to ja.
<laughs>
Czekaj, tutaj tak się prezentuję, że, że znalazłem.
Dziękuję, kochanie.
<laughs> Kurczę, serio? Nie, no nie wierzę, jaja sobie robisz.
No. Fantastyczne. Jak będzie dobra, to biorę. Mega. Mi się spodobała... <laughs> Już obrosłeś? Mi się spodobała ta sukienka, tylko wydaje mi się, że ona może być za luźna troszkę. Chociaż to jest taka narzutka bardziej na strój kąpielowy, bym powiedziała.
Mhm. No pytanie właśnie, jak to wystylizować, nie? Czy jako taką kieckę, czy...
Ładne. Nie, bardziej takie na zasadzie na wakacje, no strój, no.
Kolejna dobra rzecz.
A kto znalazł?
<laughs>
<laughs>
Ty, ma, ty, lubisz ty lubisz taki kolor.
Tak, no ja lubię takie marszczenie.
No to dla ciebie znalazłem. <laughs> Ja obstałem, że trzydzieści osiem.
Idealnie. A jaki rozmiar?
O, Shein, markowe też.
To jest Shein niestety. No tak, M K,
Ale poliester.
No, trzydzieści osiem, nie?
poliester, no. Ale taki przyjemny. <laughs> Bo jak jest.
Mogę przymierzyć.
Ym, może być ta, ale zobaczymy.
No.
Ale jest z drugiej strony też taka mocno dopasowana, więc może będzie wygodnie.
Dobra, dziewczyny, co wam jeszcze znaleźć?
<laughs> Perełki, kochany.
Czego chcecie, sukienki?
No jakieś super rzeczy.
Nasz.
No dobra.
Z dobrymi składami, tak jak niedawno.
Też ładny.
To jest tak, to jest takie motywujące, nie? Że znajdziesz.
No widzisz. Ja wam pokażę to, co tutaj dorwałam, ale bardzo króciutka, ale ładna, podoba mi się. <gasps> Ta też ładna. To jest mojito, ale nie, nie lubię takich podszewek pod spodem, bo to się zawsze kulkuje. <gasps>
Serio? Nie, no to już teraz, teraz już na pewno sobie żartujesz.
No turbo piękny.
No Daniel chyba sobie żartuje.
S K z metką, patrzcie, nowa, piętnaście złotych. No, nie wiem, czy nie będzie za duże.
Wiesz, bo jak ja szukam, to porządnie.
A,
Porządna firma.
A, no.
pani babcia by musiała tutaj wkroczyć, ale czekaj. No nie, duża. Chyba że na Kingę, ale ma, tylko jedną urwane.
Bo ona nie ma ramionczek. Mhm.
Bardziej myślę o tym, że tu w biuście będzie na mnie za luźna. To trzeba by było robić, ale to nawet widzę, bo to na ciebie też chyba będzie za duże.
Też tak mi się wydaje, no.
Nie, bo to nawet jak tak spojrzałam, ale świetna, mężu, super. Też nawet.
Dobra, już wystarczy.
<laughs>
Na dzisiaj.
Tak.
No powiem ci, dziewczyny cię na pewno pochwalą po drugiej stronie kamery, że się wyrobiłeś
Patrz. Proszę. Tak, nawet mam, wiem jak możecie się odwdzięczyć.
subskrypcjami, więc jeżeli oglądasz, a nie subskrybujesz, <laughs> to właśnie, to bardzo,
Tak. Będę więcej szukał.
To też dla siebie może, co?
to bardzo dziękuję za kliknięcie te subskrybuj. Słucham?
Mówię też dla siebie, żeby Daniel może coś poszukał.
<laughs> A tu męskich nie ma chyba, a są tam, ale...
Właśnie. sto procent wiskoza ta sukienka, którą wzięłam do rączki.
Nie, już swoją, wiesz, dzisiaj energię na...
Robotę zrobiłeś.
Tak, energię na szukanie dzisiaj już, tak, już wykorzystałem.
Przeznaczyłeś energię na coś dla nas.
Co myślicie? Czekajcie, bo to na jednym wieszaku wisi, muszę tutaj to ogarnąć. Ładna, bo taka, zresztą też nie najgorsze, ta. Taka kobieca w róże, jakbym ją...
Tylko troszkę z tyłu jest popruta tutaj.
No właśnie to, nie?
Mhm.
A to w sumie już się nic nie zrobi, bo to jest takie ładne, ale nie. Zobaczcie, plecy jej.
Mm.
Piękna. No tylko jak to jest już takie, to już trzeba by było, no, chyba że jakiś biały sznurek zamienić.
Albo jakiś czerwony ewentualnie, czy jakąś wstążeczkę, coś, nie wiem, takiego to się...
Albo czerwony. No. Chyba znalazłam, użyję mojego ulubionego słowa, turbo fajny.
Świetny komplecik.
<laughs> Turbo dobry komplet. Tylko że to jest niestety emeczka. So, uuu, to ma
Chociaż spodnie wydają się małe, nie?
mega małe.
No właśnie. To też jest M K?
Ojej, ja się chyba w to nie zmieszczę. Nie, spodnie to jest trzydzieści dwa.
A, to przez to. A góra jest M K.
A góra to jest czterdzieści.
Aha, czyli nawet czterdzieści dwa. Y, tfu, jakie czterdzieści dwa? L K, tak?
czterdzieści na czterdzieści dwa M K to jest napisane, a tu jest napisane po prostu trzydzieści dwa.
Mhm.
Primark ma takie rozmiarówki, że tego nie zrozumiesz.
Dziwne, nie?
Nie no, nie ma bata w ogóle. Ale mi się podoba, bardzo mi się to podoba. Ty byś wyglądała w tym świetnie, jakby, no, wyglądałabyś cudownie w tym, ale no, nie tym razem.
Też taki nietypowy, tak?
<gasps> Ale ładna, kocham takie. I to jest taki w ogóle styl retro, nie? To idealnie pasuje do nazwy tego miejsca. Wow, tylko że emeczka, więc ani na ciebie, ani na mnie, ale ta sukienka jest mega.
Mm. Świetne, no, też mi się podoba.
Mhm. I to w ogóle na bank ma dobry skład, bo to czuć. To jest Reserved, kosztuje trzydzieści złotych i ma skład
Len? Nie wiem, z wiskozą?
fantastyczny ma, bo ma sto procent wiskozę.
Wiskozą.
Ale robione w takim stylu jak len, nie? Taki jakby, albo jakby była wiskoza z domieszką lnu, o tak.
Mhm, tak, no. Materiał taki właśnie.
No super. Kochani, nie chcę nic mówić, ale czas goni nas. Nie wiem, czy już nie musimy iść do przymierzalni. Chyba że nie chcesz wracać do domu, to nie musimy. <laughs> Tak, tu mam piżamki.
Akurat wszystko przyszło już.
Tu jeszcze coś takiego zobaczyłam, jakiś kolor lega, no. Ciekawy, fajny taki nawet. Tu są bluzy, tu są bluzki, golfiki. Tak może po kolorze sobie jeszcze zerknę, tylko szybko. O, tu coś różowego, tu coś różowego, ale nie. Coś czerwonego, ale nie.
Gdzie jest twój koszyk?
Tam.
<laughs> Tak zrzucone. Jak standard Damaris.
Ale wiem gdzie. Ale wiem gdzie jest.
Ale mój też został tu.
Nikomu nie przeszkadza. O, widzisz, widzisz? <laughs> Uczysz się. No dobra, to co? Czas na nas?
Chciałem wam jeszcze pokazać moją stylówkę, która jest dzisiaj w stu procentach z lumpeksu tak naprawdę, poza butami. I to jest jedna z moich ulubionych kurtek takich wiosennych, którą ostatnio noszę i jest...
Dopiero masz ją któryś, nie wiem, trzeci raz, a już jest ulubiona.
Os- ja ostatnio poleciałem w niej do Rzymu.
Tak.
I ona jest o tyle fajna, że było ciepło, ale jeszcze wieczorami było chłodno, więc ja sobie to wziąłem. Idealnie można ją zgnieść do, do, tak, do plecaka, bo jest leciutka i taka drobniutka, no.
Ona jest leciutka.
I mega się sprawdziła i dzisiaj tak samo jest taka pogoda, że nie jest ciepło, ale też nie jest jakoś bardzo zimno i idealnie, tak żeby właśnie z auta przeskoczyć sobie do sklepu. Spodnie to już znacie, to chyba są z Poznania za kilkanaście złotych, no i koszula też nie wiem skąd, ale wszystko z lumpeksu, a to wygląda w ogóle jak nowe, nie?
Tak. Świetna jest ta kurtka, mega.
No, jedna z moich ulubionych rzeczy, tak, więc cieszę się i polecam.
<laughs> Lumpeksy. <laughs> Jeszcze sobie szybko zerknę, bo zobaczyłam, że to są bardziej takie spódniczki, więc tak szybko... Ta piękna, ale duża znowu Elka. Piękna, Reserved, nowa z metką. O, nawet była cena pierwotna jej sto osiemdziesiąt złotych, a dzisiaj, moi drodzy, dziesięć złotych. Śliczna. Wzięłabym na bank, gdyby była na mnie. sto procent sto osiemdziesiąt dziewięć nawet bym powiedziała. A, ma uszkodzony zameczek, niestety, to może raczej bym nie wzięła. Trzeba by było wymienić i to jest sto procent bawełna i to bardzo czuć. Idę do przymierzalni. A mam dzisiaj fajnie, bo mam super, chciałam powiedzieć znowu, że turbo łatwą <laughs> sukienkę do zdjęcia, bo sobie odpinam trzy guziczki. Pod spodem mam czarną bazę, po prostu pod koszulek i rajstopy i wszystko mi się łatwo ubiera i tak najbardziej lubię. Czasami jest tak, że zanim się rozbiorę i w ogóle wiecie, to jest utrudnione, a tak to już mogę nawet na forum się rozbierać. Why not? Pierwsza rzecz i ta sukienka, będę szybko to robić, bo mamy mało czasu, więc musimy tak w ten sposób sobie poradzić. Kinga się jeszcze przebiera. Ta sukienka jest tak mięciutka, tak wygodna. Czuję się, jakbym była w dresie. Jak druga skóra, w sensie jakbym nic nie miała na sobie. <laughs> Co uważasz? Co o niej myślisz?
Fajne, no.
No... Po...
A poczekaj, kto ją znalazł?
Yy, nie, nie pamiętam. Kto ją znalazł?
Mm, kto to mógł być? Czekaj, czekaj, czekaj. Coś mi świta. Coś mi świta. No mam na końcu języka. Mój mąż. <laughs> To jest fantastyczne. Głęboko pod szyją, ja uwielbiam. Leży no po prostu...
No to wiesz.
No chyba nie mam wyjścia nawet. Chyba nawet nie mam nad czym się zastanawiać tutaj. Tym bardziej, że to znalazł. No kto? No kto to znalazł? O, to ja szybko zerknę.
A ja mam chyba twoją torebkę.
Wow!
Upragnione spodnie w końcu chyba znalezione.
Wow, idealna długość!
Tak, właśnie ta długość. Ta długość też jest właśnie świetna, bo nie są za krótkie.
Fantastyczna, idealna.
Nawet jak założę buty, czy to wyższe troszeczkę, jakieś sneakersy na grubszej podeszwie, to i tak będzie super.
Tak. Tak.
I twoja kiecka.
Tak?
Mm.
<laughs> Tak, tak, tak.
Tak pamiętasz, co była?
No pamiętam, Daniel.
<laughs> Kurde, ja już zapomniałam. <laughs> Nie, no cudowna i fajna.
Świetna jest.
Taki głęboki granat też fajna, nie?
Ale pasuje też do ciebie ten kolor.
Dziękuję.
<laughs> Tak elegancko też.
<laughs> Dziękuję również. Dziękuję, lecimy dalej. Sukienka, której magicznie zamek zaczął działać. I ogólnie fajna jest, ma super krój, fajnie się w niej czuję. Tak krój bym powiedziała trochę kowbojski, bo bym do niej widziała kowbojki, ale oczywiście nie czarne rajstopy i nie czarne tutaj nawet pod spodem, bo widać, że jest taki cienki materiał, że prześwituje, ale nie wiem, czy to jest moja rzecz. Rozmiarowo super, jakby leży bardzo ładnie. O, krótkie.
No, za krótkie.
Niedobrze wyglądają.
Źle wyglądają, no.
No, nie.
Skracają mnie. Ale twoja sukienka, jak ty się w niej czujesz?
No właśnie tak się zastanawiam, czy dobrze.
Ale powiem ci, że twoja aura jest jakaś taka <laughs> świetlista jeszcze bardziej.
No.
Do ciebie pasuje, do tej, w sumie nawet do tej pomadki ci ładnie pasuje.
<laughs>
Do twojej strony.
Do mojej strony pasuje, no. Czekajcie, to ja mu- muszę się może przyjrzeć tak bardziej bliżej sama ze sobą.
Właśnie, do strony też.
Ciekawy w ogóle ma ten krój, bo ona ma taki obniżony stan.
Mhm.
I ona tak wygląda, jakby to była spódniczka taka nisko na biodrach. Dajcie mi chwilę, ja się nad nią zastanowię, bo muszę przymierzać dalej.
Te spodnie niestety są na mnie za duże, bo to jest M K, tak jak podejrzewałam.
A jakbyś paseczek do niej założyła?
Ale tak ogólnie super. Tylko nie wiem, czy by mnie, jakbym się ściągła paskiem, to by mnie tak, wiesz, się nie marszczyły tutaj, nie?
No bo nogi wyglądają super. Nogi wyglądają super, długość też. Nie no, marszczyła nie, bo one nie odstają tak dużo. Nawet jak teraz puściłaś, to tak delikatnie tylko z przodu odstają.
Też nie wiem, czy bym nie wolała, żeby były troszkę wyższe.
A wyższe, no tak.
Mhm.
No to nie, to jasne. Nie zapinam do końca sukienki, bo zamek nie chce iść, a i tak nie ma to sensu, bo jest jednak za duże. Jakby była dobra, to bym wzięła, bo mi się na maksa podoba. Nawet sobie wyobrażam rocznicę naszego ślubu. Fajna by była. No ale nie ten rozmiar. <laughs>
Na mnie spodenki mimo wszystko też są za duże.
No.
Nawet jakby był ten zamek tutaj, to i odstają, nie mogą takie być, nie?
Nie, nie. Nie.
Powinny być bardzo dopasowane, ale tak ogólnie podobają mi się, fajne są, no.
Fajne. Mhm. Te spodnie niestety nie na moje udo. <laughs> Musiałoby być, nie, trzydzieści dwa niestety. Bez przesady, <laughs> pani droga. Nie no, super są, ale no po prostu nie ten rozmiar znowu. <laughs> Jeden but jest, a drugiego nie ma. Kurczę, czy one nie są troszeczkę za luźne? Czy one mogą takie być? Trochę są, a jakiś pasek, tylko jak tak, pasek zrobię, ale tutaj dalej zostanie, nie?
A jakiś paseczek? Mhm, tutaj, no, no.
Ale nie no, chyba nie przeżyję tego, żeby one były za duże. Przecież jaki to jest rozmiar? No bez przesady. To...
trzydzieści cztery, przepraszam.
Tak, trzydzieści dwa były za małe, a te trzydzieści dwa powinny być?
<laughs> Za małe, no.
O co tu chodzi? No.
Ale tak ogólnie są świetne.
A może jednak może być? Może one tak mają leżeć? Powiedz mi, <laughs> że tak mają leżeć.
Weź to powiedz, proszę, powiedz to. A u ciebie jak? O, za duże.
Mm, powiem ci, że za duża i też prześwituje.
A, no jak, jakość po prostu, w przeciwieństwie do mnie, bo u mnie jakość jest.
Więc nie. Ale gdybyś nie brała, to mogę jeszcze przymierzyć.
Tak?
Też nie wiem, czy nie będą za, za krótkie na mnie, ale są, ogólnie są świetne.
A poczekajcie, ja z-, może, bo ja jestem nierówno, o teraz zdejmę, tylko zimna ta podłoga. Nie no, kurde, duże tu. A jakbym na przykład obcasy miała? Nie no, za duże. Ja jeszcze mam rajstopy pod spodem, no to już w ogóle jakby, jak zdejmę, to będą jeszcze luźniejsze, bo mam grube rajstopy.
Mhm.
Nie no, nie, nie wytrzymam. Jakie one są, mężu?
Daniel, poradź.
Nie wiem, nie poradzę ci.
A jak założyłabym dwa buty? <laughs> Jeszcze inaczej. Czekajcie, może szybko zdążę, bo mi została tylko ostatnia para jeszcze do przymierzenia. I zobaczę tak. O, no nie, te buty, te buty nie pasują, ale... Ej, teraz lepiej. Mają delikatne podwyższenie te buty i lepiej to wygląda. Dobra, dam sobie dwie minuty na namyślenie się w przymierzalni, albo nawet mniej niż dwie minuty. A wy dajcie koniecznie znać, czy uważacie, że powinnam wziąć, czy... Czy koniecznie, czy niekoniecznie. No i te niestety myślę, że jakby były też zmierniejsze. No one są takie, no teraz wyglądają jakby się dobrze zatrzymały, ale tak, zacznijmy od tego, że zatrzymują się głównie na mojej rajstopie. A poza tym, no one się tak jakby o na biodrach, o ta, takie są. One by były dobre na Kingę, bo one są super długie. E, I ogólnie to mi się bardzo podobają, chociaż z drugiej strony one fajnie też tak leżą. Bo założyła pa-, ma, bo wiecie co, kombinuję, bo mi się też mega podobają. Obcas. Powiem tak, jak będzie chciała Kinga przymierzyć, to jej dam, a jak nie, to chyba sama wezmę. Poczekamy sekundkę. Nie, podeszłam jeszcze do lustra i jednak nie wezmę, bo chciałabyś przymierzyć? Patrz, jakie są długie, super długość dla ciebie. Na mnie, na mnie za duże.
Kurczę, nie wiem, czy mi się faktura, podoba ta faktura tego materiału. Nie wiem, czy bym je nosiła po prostu, nie?
Aha, aha, okej. Rozumiem.
Ale ogólnie są ładne.
No, mi się mega podobają. No, ale nie, nie, za duże są, za bardzo.
Tylko nie wiem, czy ja bym po prostu się w nich dobrze czuła, nie? Mhm, tutaj, nie? Właśnie w kroku.
Tak. No tamte to jeszcze były takie w granicach normy. Przy tym jak sobie tak stanęłam w przymierzalni w tamtych czarnych, co przed chwilą je miałam na sobie, tak sobie spojrzałam i tak mówię, nie no, turbo dobre.
Mhm.
<laughs> Turbo.
No, świetne.
I stwierdziłam, że wezmę tamte.
No i super.
Ale te, no, musiałyby być rozmiar mniejszy, tutaj już nie ma. No tym bardziej, że to jest S K, więc to tutaj on tu już widać, że to jest nie na mnie, no.
Mhm, tutaj tak. Widać, no.
Proszę bardzo. <laughs> pięćdziesiąt osiem rzeczy zapłaciłam za dwie rzeczy, rzeczy, a ty za jedną dziesięć.
dwadzieścia.
A, tak?
One dwadzieścia, no.
A, to mi się może coś pomyliło. <laughs> Widocznie mi się pomyliło. Ale to i tak super, za takie dżinsy.
Tak, no. Których nie mogłam dawno znaleźć, a szukałam ich od, pamiętasz, od tego czasu, co my się pierwszy raz widziałyśmy, nawet ci o nich mówiłam.
Naprawdę. Czyli ponad rok szukamy.
No właśnie.
Czyli musiałyśmy się po prostu znowu wybrać razem na łupy, na łupy, na łowy.
Spotkać, tak. <laughs> Na łowy lumpeksowe.
Co ja gadam, na jakie łupy? <laughs> Na łowy i no i stało się, co się miało stać.
Ja jestem zadowolona.
Ja też jestem bardzo zadowolona, kupiłam spodnie, no zdecydowałam ostatecznie się na nie, jak widzicie, trzydzieści złotych mnie wyniosły.
To super.
Myślę, że je jakoś fajnie wystylizuję, co mnie najbardziej w nich urzekło, to jakość, naprawdę są pro.
I ten krój.
Słucham?
Ten krój.
Ten krój, tak.
Mm.
No i ta druga sukienka mężowa, <laughs> kto ją znalazł? <laughs> Za dwadzieścia osiem złotych, także no, uważam te łowy po prostu za udane.
Za udane.
<laughs> Dziękuję Ci, że ze mną spędziłaś ten czas.
Ja też również ci dziękuję.
<laughs> Dziękujemy, że wy spędziłyście z nami ten czas, że ty, mężu, z nami spędziłeś ten czas. <laughs> No i jeżeli wam się podobało, to subskrybujcie kanał, subskrybujcie Dobre Wibracje, całujcie tych, których kochacie i podążajcie za życiem, jakiego pragniecie. Do następnego! <laughs>